Hold up.
Siema, z tej strony Manoje, dzisiaj jesteśmy w Brawl Stars i dzisiaj przetestujemy sobie skina do Carla. O nie, nie to, chciałem w sklep kliknąć, o. Ten oto skin, powiem wam, czy się opłaca, mi się on bardzo podoba, więc w tym momencie sobie go kupujemy, tak wygląda animacja. No, fajnie wygląda ogólnie. Więc teraz go sobie wybierzemy. Gdzie ja mam Carla? Okej, jest. No, on jest ogólnie na rocznicę Clash Royale, coś takiego chyba. Ja mam tutaj gadżet do Carla. W sumie zagrajmy sobie na Hot Zone. Nowy tryb, to trzeba sobie na nim trochę pograć. Ogólnie on rzuca młotem takim. No i jest ogólnie, on jest stworzony na wzór Hog Ridera. Wam wkleję zdjęcie, jak on wygląda. No z Clash Royale jest na wzór. Ja się muszę uleczyć, bo mam strasznie mało HP. Dobra, mocno dostali. I też wam dam trochę protipów do tego Hot Zone'a, jak grać, bo w pewnym momencie nam się zapełni ta wyspa i żeby wygrać, musimy też zapełnić tą drugą wyspę. I niektórzy po prostu stoją cały czas na jednej, a wtedy się punkty nie nabijają. No i właśnie przegrałem przez to parę razy. O, widzicie, ta flaga już jest wciągnięta i teraz musimy tylko tam, bo tutaj jak stanę, to nie nabijają się nam punkty, jak możecie zauważyć. Ale ja tu mogę podefować chwilkę. Dobra, tą Rosę sobie zabiję. No przegrywamy niestety na razie. Ale o dobra, już wygrywamy. O, zabili mnie, nie wiem czemu. Znaczy, no po prostu mnie zabili, nie, ale no nie widziałem. Ja w ogóle gadżetów nie użyłem. O, no to teraz mogę sobie użyć. No, trochę ich obiłem tam. Jak oni teraz tam zostaną, to my to wygramy, więc bardzo fajnie. Dobra, ja podjeżdżam ultem, ale ta Rosa ma też ulta.
96%, tam jeszcze troszkę. Nie, przegraliśmy to, no. Szkoda właśnie, bo tutaj już flagę zapełniliśmy i tak nie za bardzo mój team chyba ogarnął. Ogólnie mi się bardzo podoba, tym bardziej, że jest promocja, więc polecam. Jak komuś się nie podoba, no to wiadomo, nie kupujcie. Ale no mi się bardzo podoba, więc dlatego go kupiłem. Zagramy sobie tutaj parę gierek. O, duo odpaliłem, no, wolałbym solo. Dobra, ja mam siódmą moc na Carlu, więc nie jest jakaś duża. To na większość już mam dziewiątą. Tylko jak teraz ulepszę B, to na jeden poziom wyżej, to będę mógł dropić do wszystkich postaci Star Powery. Więc będzie naprawdę bardzo fajnie. Star Powery, gadżety, a nie Star Powery. Dobra, nas dobrało tutaj z Beą. Tutaj ja już niestety zginęłem. Trochę się skupiam, żeby z wami gadać i w ogóle. I też jakoś się nie skupiam wtedy na gierce, ale mi się strasznie podoba animacja kilofa, jak to leci w ogóle. No, realistyczne to jest. Mi się to jakoś bardzo podoba. Dobra, tutaj porobiliśmy tego Sandiego. Tu Szelka będzie chciało nas podjechać, ale nie, na szczęście sobie z nią poradzimy. Dobra, ten Barley masz 9, więc chyba nie chcę z nim się bić. To ja sobie może ucieknę ultem. W ogóle ten ult mi się bardzo podoba. No, też jest teraz bardzo dużo przecen na skiny. Jest przecena na pierożkowego Daryla, tak się chyba po polsku nazywa. Jest przecena właśnie na tego Hog Ridera Carla. Jest przecena na Night Witch Mortisa. Jest przecena jeszcze strasznie dużo tych przecen. Na Night, nie na Night, tylko na Dragon Knight Jessie. Zaraz wam pokażę oczywiście. No tutaj gierka wygrana. O, tutaj jest na pierożkowego Daryla, na Night Witch Mortisa, na Dragon Knight Jessie. A tak, no to już są normalne skiny. Ja też będę wam pewnie nagrywał odcinka, jak kupuję Tropical Sprouta. Bardzo mi się też podoba ten skin. O nie, znowu duo odpaliłem. Ale on będzie za 30 gemów, więc niedrogi. Ten Carl normalnie jest za 80, a ja go kupiłem za 39, jakby kogoś to interesowało.
Dobra, tutaj jest 8-bit. No ciężko będzie z nim, on ma dużo HP, ta Bibi też ma dużo HP. Gadżet? Nie, ja chyba zginę, ale to przez moją winę. Strasznie przez moją winę. Ale na szczęście teraz już sobie odpalę solo. Bo Karlem jakoś nie lubię grać duo. Ogólnie ja na tą mapę bardzo lubię Brocka z pierwszym Star Powerem, co pewnie możecie zauważyć w tych 1 versus 1, co nagrywałem. W sumie dajcie znać, czy chcecie 1 versus 1, czy takie bardziej casualowe, a nie ze serii. Bo też może powstać seria z tych skinów, no ona wiadomo będzie bardzo rzadka, ale no ja bym mógł takie coś zrobić. No cóż. Dzisiaj będzie jeszcze odcinek Robloxa, bo to pierwsze stawię. Dobra, jeszcze 5 gości zostało. Tutaj bardzo mocno mnie ten Brock obił. Ile on ma w ogóle? Przydałoby się wiedzieć. Ile ma Power Cubesów? 2. O, on też ma tego fajnego skina Boom Brock. Chciałem go kupić, ale nie miałem gemów. Teraz jak jest ten Brawl Pass i trochę dostałem te gemy za te poziomy, co zrobiłem, to dopiero wtedy miałem gemy, żeby kupić tego skina. Właśnie mogłem też mieć tego pierożkowego Daryla, ale on był troszeczkę za drogi. Miałem 8 gemów za mało, więc robię Hog Ridera Carla. To został tylko Brock i ten Colt. No to na razie sobie poczekamy w krzaczkach. Ja mam jeszcze te 3 gadżety. Ktoś mnie w ogóle ogląda. Nie wiem dlaczego, ale czasami jak sobie gram normalnie, to mnie ktoś ogląda, a potem patrzę, nikogo nie ma aktualnie w Brawl Stars znajomych i takie o co chodzi, nie? Ja chyba siebie nie mogę sam oglądać, no chyba że w powtórce. Dobra, myślę, że tego Brocka fajnie by było porobić. Ja nie wiem, jak ja to wygrałem, ale no straszny fart. Więc plus 10, bardzo fajnie. Może teraz... O, ktoś mnie w ogóle zapraszał. A, Crower. No, mogę przyjąć. W ogóle co się stało?
No dobra, już nie będziemy przedłużać. Sorry, Crower, że nie odebrałem, ale cię nie widziałem. Więc no, sorki. Tak to bym z tobą na pewno zagrał. Tutaj też jest Carl super OP na haste'a. Tym bardziej, że jak są takie mapki, gdzie jest osłona tego sejfu i można tak szybciutko nawalać o ściankę. Więc na pewno z tego skorzystam. Dobra, ten El Primo będzie chciał na mnie skakać, ale ja tu mam swojego gadżeta i go no zabiłem, no najzwyczajniej w świecie. Dobra, ten Dynamike mnie obił nawet. O nie, El Primo mi zniszczył trochę zasłonki. No szkoda, no co. Dobra, no to ja może odpalę ulta, włączam gadżet i to się tam będzie obijało przez dłuższą chwilę. Do 54% im to zbiło, więc nawet spoczko. My mamy jeszcze 92, więc na spokojnie możemy raszować. Oni też już tylko defują. No, <laughs> też bym chyba defował tylko. Dobra, na szybko podjeżdżanko. No i chyba zaraz następnym podjazdem to będziemy niszczyć. O nie, tutaj Penny postawiła działeczko, trzeba je zniszczyć. Dobra, na szybkości je niszczymy. Ta Penny znowu tam będzie miała działko, ale my to wygraliśmy. Bull rozwalił sejfa ich i mamy plus 8. O, <laughs> w ogóle przed chwilą znowu mnie ktoś oglądał, dobra. A nie, ma matchmakinga, to mu nie będę przeszkadzał. Zagrajmy może sobie teraz Brawl Balla i będzie to ostatnia gierka w tym odcinku, bo też zobaczyłem, że ten odcinek ma 10 minut. No a tu jeszcze będzie to trwało troszkę, więc też możecie napisać, jakie odcinki mają być długie, no takie z 10 minut, 15. Mi się najbardziej by przyjemnie oglądało 10, ale no jak chcecie. Tak mniej więcej 10, a 15, 12, coś takiego by było super. Nie wiem, piszcie jak chcecie, no ja mogę zrobić nawet i 20, no ale no wiadomo, wątpię, że wtedy komukolwiek będzie chciało się to oglądać, no bo granie przez 20 minut w taki sposób i nic praktycznie nie robimy, no to... <clears throat> Ale mam chrypę, sorki, ale <clears throat> na chwilę mnie chrypa złapała. <clears throat> Okej, dobra, minus 6, ale to co? No dobra, no zagrajmy sobie jeszcze jedną, tym razem już na pewno ostatnią grę.
Okej. Gramy przeciwko El Primo, Jessie i Brockowi. No więc będzie na kim nabijać ulta. Dobra, dostali mocno we dwójkę. To tutaj szybciutko ich podjadę. Dobra, zabiłem go. <laughs> 226 HP. O, żeby mnie ta rakieta nie trafiła. No to chyba strzelimy bez większego problemu, mam nadzieję. Może jeszcze trickshot na odcinku? No nie. Już miał ulta, to no trudno. Dobra, ten 8-bit sobie ich tam odbija na spokojnie. Jeszcze nie użyłem gadżetu, nie wiem dlaczego. <laughs> Dobra, ten El Primo po prostu podał sobie tego, no to ja też im podam tego. <laughs> No okej. Jakby Rosa mi podała, please. O nie. Ona chciała sobie odpalić ulta i wbiec pewnie do bramki. No ale niestety zginęła. Dobra, no ja też tutaj jestem RIP. No więc czekam, aż się odrodzę. Dobra, okej. No i nadal mnie jedna osoba obserwuje. Dobra, nie wiem, po co ten El Primo się rzucił na to działko, ale to wcale nie było takie głupie. Bo też mnie bardzo mocno obił i zabił tą Rosę. Nie, 20 HP mu zostało, co to jest? No, jeszcze 50 sekund, więc chyba będzie dogrywka. Jak już nie będzie dogrywki, to raczej oni to wygrają. A nie, no może i my. Teraz jakby to zrobić? Dobra, może ja tam w nich wjadę, trochę ich obiję. No to jednak nie był dobry pomysł. Dobra, ale Rosa jak ich tam obiła. Mocno zabiła ten El Primo, to miało tylko 700 HP, więc 8-bit go zabił. Ale jakbyś mi podał, drogi kolego. No nie, nie podał niestety. No i jest dogrywka już. No nie, niestety przegraliśmy. No dobra, no to w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie do końca, no i cześć.